Już jestem. Jaka panna? Weźmy pannę. <laughs> Panna. Mamy czerwiec, ale ponieważ energie z maja są bardzo tak zwanie u ludzi aktywne, funkcjonujące, bo działo się bardzo dużo. Jest bardzo specyficzna też tak jakby energia, która przeniesie poprzez długi weekend, który jakby wyciszył, wykasował, dał energię do przerobienia, do pewnej refleksji, do naprawienia takich pewnych rzeczy. Oczywiście, że większość z tego nie skorzystała, bo długi weekend, tak? I pewne, wszystko może poczekać, tak? Więc generalnie zobaczmy, co zostało jeszcze, co nadal jest aktywne, jeśli chodzi o energię maja, bo energie maja były bardzo, bardzo tak zwanie ważne, bo to już punkt, kiedy dostaliśmy nowe mapy, kiedy pokazało nam problemy, kiedy pokazało nam, co jeszcze nie zostało uzdrowione, jeśli chodzi o stare traumy, bóle rodowe, to w jakiś sposób nas kształtuje w pewien sposób. To są energie, które ja przyglądając też, już nie ujawniając tych wszystkich, w sensie nie publikując tych wszystkich filmików, mówię zawsze tak, że są takie energie, które po prostu, no, yy, ja dość często zaglądam, <laughs> częściej niż robię i nawet nagrywam te filmiki. No ale zobaczmy, co zostało tak zwanie z maja dla panien. Intensywność, bardzo specyficzna tak zwanie energia, pobudzająca do działania, do bardzo specyficznego też tak jakby działania. Taka energia, która mówi, że trzeba się po prostu tak zwanie skupić. To też jest energia bardzo mocno weryfikująca wasz ten naturalny taki, nie wiem, to takie behawioralne jest w zasadzie też, tak, albo atawistyczne, tak jak kiedyś się po prostu tak zwanie mówiło, ale tu chodzi o to, jak myśmy już sami się wykształcili, też tak jakby na, reagujemy, jaki jest nasz pierwszy po prostu tak zwany odruch, jaka jest wasza prawda też tak jakby życiowa o pewnych sprawach, pewnych sytuacjach, za co sobie dacie tak zwanie przysłowiową rękę uciąć, tak się mówi, tak? O. Chociaż już zobaczcie, niektóre takie powiedzenia tracą na swojej mocy, już ich w zasadzie nie ma też, tak? Kto by dzisiaj mówił o coś takiego, tak? Pan Bóg przestrzegł ludzi. Zobaczmy, w którym kierunku ta energia pewnych intensywności, pewnego działania was będzie tak zwanie i w ogóle też takie energie czerwcowe, zobaczmy też, tak? Gdzie zmierzacie, gdzie idziecie. Energie, które będą wam pomagały. Energie, które będą przeszkadzały. Myślę, że będzie w tej intensywności, będzie trzeba bardzo mocno ułożyć się w prawdziwych odczuciach i emocjach. I to już widać. Czy to dotyczy poglądów też tak jakby życiowych, tego, czego chcecie, co jest, czym dla was jest ważne, jaką prawdę weryfikuje też, tak. To jest właśnie ten miesiąc też taki. Maj był bardzo mocny. To jest taka opcja, zawsze za przykład podaję, jeśli chodzi o stan świadomości. Czwórka buław jest takim punktem, zanim wejdziemy w piątkę i generalnie zdamy pewien egzamin i tam już ryzykujemy pewną stratę, to czwórki generalnie i ta czwórka tutaj, jeśli chodzi o tarota, ona mówi o bardzo specyficznej tak zwanej energii, ona mówi o pewnym stanie świadomości na dzisiaj i na teraz. W nim można żyć, tak jak można żyć wiele lat w związku e, wolnym, tak? Ale trzeba, żeby w nim żyć w związku wolnym. Kiedyś się mówiło na kocią łapę też, tak? Czy na, tak jakby na luzie. Trzeba bardzo mocno, w pewnym wieku ludzie albo się na to decydują, albo muszą mieć świadomość, obudzić się, że trzeba dopilnować wszystkich spraw prawnych, ponieważ ta energia nieprzepracowana u ludzi mówi później o tym, że a jaki jest stan prawny, gdyby coś się stało, tak? O. No i wtedy albo zostawia się to po prostu tak zwanie na innych, na innych, tak? Albo po prostu trzeba to wcześniej tak zwanie obudzić się w jakiejś po prostu jakby świadomości postrzegania jakichś po prostu tak zwanie zjawisk. Tutaj karty pokazują, że trzeba będzie ułożyć się i podążać za jakąś po prostu tak zwanie prawdą, w tym, co jest najważniejsze, tak? W tym, co jest najważniejsze w waszym świecie dla was, tak? Bez działania, ponieważ takie afekty myślowe i rycerz mieczowy jest energią emocji. Mówi, to jest mieczowy, więc generalnie powinien być intelekt, tak, umysł, ale to nie do końca jest tak, bo to by znaczyło, że nie wiem, rycerz mieczy to też wodnik, to symbol też yy, ery wodnika, to tam wszyscy też jak jakby już uczyć emocji nie mają, tak, wszystko tak zwanie tylko na, na planach i na sztucznej inteligencji się opiera, tak, to jest coś, wszystko, co jest naszym po prostu jakby afektem, coś, co mówi, że nie pomyślałeś, zobacz, trzeba zobaczyć, tutaj nie ma co przyciskać, wystarczy spójrz, spójrz, cholera, po co tu naciskasz, się nie otworzy, tam dalej trzeba iść szukać jakiegoś zamka albo jakiejś furtki, bo nie w tym miejscu to po prostu tak zwanie robisz. Nie to jest najważniejsze, zobacz, ile marnujesz siły i możliwości. Czy twoja siła, twoja intensywność w te miejsce ma być skierowana, czy w jakieś inne, bo tutaj pokazuję, wybierz coś, co jest najważniejsze. Nie możesz mieć, nie możesz robić, nie możesz działać na wszystkim. I to będzie taki klucz, tak jakby dla was. Punkt. No chciałoby się, żeby coś się zadziało, tak? Ale dziesiątka mieczy mówi, zweryfikuj, zweryfikuj znowu swoją mądrość, swój intelekt w kontekście swoje lekcje życiowe, innych lekcje życiowe, ponieważ przy dziesiątce mieczy często dzieje się coś takiego. Ostatnio miałam też taką sytuację, kiedy ktoś pomógł komuś niechcący. Czyli była sytuacja tego typu, tak, że tutaj chodziło akurat o dwóch braci, gdzie wcale mu coś tam nie pasowało, tak, ale to w ogóle była historia tak zwanie niesamowita, ale wyjmiemy z niej tylko po prostu kawałeczek. Pozwólcie, że ja wygodniej sobie inaczej usiądę. I tutaj sprawa miała się tak, że on chciał w zasadzie, nie chciał mu dobrze, ale jego dusza go sama uchroniła i to, co powiedział, sposób, w jaki to powiedział, tak zwanie tamtą osobę po prostu jakby przekonało, tak? Przekonało po prostu jakby bardzo mocno, bo przekonało, tutaj akurat chodziło o tak zwanie o ślub, a tu już nie było na co po prostu, już trójka dzieci jest, no to co tu, nad czym tu po prostu tak zwanie myśleć, tak? Ale wcale to nie miało być tak, a jednocześnie są ludzie o takich wibracjach, że nawet jak chcą coś schrzanić, to i tak wyjdzie na dobre, tak? O. Ale to jest <coughs> Przepraszam uprzejmie. Nawet nie, jeśli nie dla ich samych, to dla po prostu jakby innych, tak? Albo inni nawet, jeżeli chcą coś im zepsuć, to i tak wyjdzie po prostu tak zwanie naprzód, można tak to powiedzieć, na No i ujawnia się przy, bo taka jest dobra nauka, że ujawnia się pewnego rodzaju prawda, chociaż dzisiaj dziesiątka mieczy, ta nauka to dzisiaj jest robiona pod pieniądze, pod zastaw, pod granty, pod wszystko to, co jest tak zwanie inne. Zaraz ci mój mąż przyjdzie, to nam zamknie tutaj po prostu tak zwanie drzwi. Aslanek śpi, więc nie wstanie. Kochanie, zamkniesz tutaj drzwiczki, dobrze? To ja już będę zaraz kończyła, bo będzie mi za gorąco. Także to bardzo piękne, słuchajcie, tak zwanie energia, bo wy już jesteście w procesie jakichś zmian. Chcecie tylko na pewno, żeby to było szybko. Ech, chcecie, żeby to po prostu jakieś specyficznie się ułożyło też, tak? I będzie to się działo i tak będziecie chcieli w czerwcu to, w tym miesiącu to zamknąć też, tak? Niech już się ułoży, niech już będzie spokój. Jakkolwiek niech będzie. Nie dajcie się zamknąć w tej klapie, niechkolwiek, niechkolwiek byle się zamknęło, bo później jak to się weryfikuje, to jest taki plaster dla ludzi, że już by, że ludzie tak jakby jakąś stratę już jakby, czy coś, co nie wyszło do końca układają, albo tak będzie zrobione i będzie dobrze, tak? O. Nie widzą pewnych opcji. Już się obudził, no bo przecież mój mąż przyszedł, przepraszam was uprzejmie, ale muszę wypuścić Aslanka, a tak słodziutko spał. No chodź, chodź, idź, no idź. A tak słodziutko spał. No ale przecież, a jak zeskoczył raptem, bo tak jak ty jeszcze wchodziłeś, zamykałeś drzwi, to on jeszcze nie słyszał, jeszcze spał, łapka tak pod łóżkiem, wiesz, swoim. No. Także jak coś myślimy o śniadaniu. Ale do śniadania jeszcze kawałek czasu, bo mąż musi się przyjdzie pewnie, póki się wykąpie, póki ułoży się. No dobrze. <laughs> Także dla pan bardzo specyficzny czas. Dziesiątka mieczy to jest okazja w życiu w zasadzie. Okazja, która mówi o tym, że jest duże wyzwanie. Że trzeba wszystkiemu dobrze się przyjrzeć. Dlaczego dziesiątka mieczowa jest okazją? Dziesiątka mieczowa to jest nauka wyższa. Więc to, co będzie związane, jeżeli będziecie, jesteście w tym wieku tutaj, czy jesteście studentami, czy jesteście y, uczniami, czy y, po prostu doktorantami, tak, to tutaj karty pokazują, że jest, że dostaniecie się na fajne, wymarzone studia, tak, że trzeba też myśleć o pewnych sprawach logicznie, tak, żeby nie pukać, nie włazić tam, gdzie nie trzeba, też tam, bo tam, gdzie nie da po prostu jakichś rezultatów. Dobrze pewne sprawy przemyśleć. To jest dylemat też, jeśli chodzi o naukę, to, że dzisiaj trzeba realnie też myśleć o zawodach różnego rodzaju, o pracach i pamiętać to, że dzisiaj to, jakie studia kończycie, to gdzie idziecie, oprócz chyba, że jesteście, idziecie na medycynę też, tak? To w dzisiejszych czasach trzeba te wszystkie, wszystko to, co inne, umieć wybrać to, co inne, myśl, patrzeć pod tym kątem, że to pobudzi we mnie jakieś predyspozycje, jakieś energie. A czy, jak to będzie z zawodem naszym związanym na przyszłość, czymś, to jest w ogóle innego rodzaju tak zwanie bajka. Jeśli ktoś dzisiaj tego po prostu tak zwanie nie rozumie, a to już jest pierwszy punkt, jeśli chodzi o dziesiątkę mieczy, czyli wszystko to, co jest związane z nauką, z planami dalszymi też, tak?
I myślę też tak, że karty też pokazują coś takiego, jeśli budujecie albo złożyliście komuś projekt na budowę domu, tak, to tutaj też generalnie, bo to są karty inżynieryjne bardzo mocno, można by też tak jakby rzec, przy tym wszystkim, to bardzo trzeba uważać na grunt, na którym stawiacie, dowiedzieć się w dokumentach, w papierach, po, aha, podnieść głowę w górę i zobaczyć, czy jakieś linie wysokiego napięcia nie idą, to po pierwsze, bo nawet takie sytuacje się zdarzają, tak, że hello, przecież tak się nie robi, tak, bo problem, ale też popatrzeć w papiery, w dokumenty, czy czegoś pod spodem tak zwanie nie ma, tak, o. Dowiedzieć się być może, co kiedyś tu było, ileś lat temu to, co tu było, jeśli będziecie zdecydowali się na kupno po prostu tak zwane działki jakieś, tak, o. Bo to są takie duże, bo tu stoją duże plany dużych inwestycji, tu jeszcze nie ma do końca tak zwanie zakupu, tylko jest tego, zobacz, o co zabiegasz, tak? Więc tak jakby to bardzo fajnie wygląda, że znajdziesz swoje miejsce, może trzeba będzie poczekać, może trzeba coś zmienić, może trzeba trochę z, zdozować, bo intensywność nie mówi zmniejszyć, ona mówi dozuj, do, do, dokładając tak jakby do siebie, ponieważ czym bardziej jesteś zmęczony, czy zmęczona i na różnych etapach różnego rodzaju decyzje, inny jest twój ogląd świata. To jest dla was. W zasadzie można powiedzieć, zapraszam wszystkich na drogowskazy, które będą pewnie niebawem, a tutaj generalnie dla was pokazuje się ewidentnie sytuacja, tutaj drogowskazowa też, tak, czyli pewnego rodzaju jak uruchomić swoje energię aktywności w sobie. Zobaczmy, co punkt, z którego wychodzicie do innych i inni do was. Mhm. Duże zmiany też, tak jak mówię, jeśli chodzi o rodzinę, o, yy, ale też o pewien konstrukt, zmiany miejsca, to samo, ale jeszcze raz tak zwanie inaczej. Dla niektórych też myślę, zobaczmy jeszcze tutaj, zobaczmy, dlaczego tego doświadczacie, ale też o inwestycjach mówiłam, bo te inwestycje tutaj, że potem coś zrobicie i to jest na całe życie, nie można tego po prostu tak zwanie cofnąć. Zobaczmy też podpowiedź od duszy. Być może się dowiecie też tak jakby w tym czasie właśnie, być może dowiecie się w tym czasie o sytuacjach tak zwanie, które nie pójdą po waszej myśli. W taki sposób, że coś zakładaliście, że będzie dobre, tak? Że ktoś, nie wiem, dzieci wyjadą nie w te miejsce, co chcecie na... Yy, yy, przestraszyłam się, że się nie nagrywa, przepraszam uprzejmie. Jak mogło, dla niektórych może to znaczyć rozstania też, tak? Że mieliście już plany wielkie, poważne na życie, że jakiś dorobek, już przygotowaliście się do tego, tak jakby macie podwaliny, czyli tę działkę, tak? Jakąś, a tutaj wychodzi, że coś się zmienia, że coś pochodzi tak zwanie innego, czyli jeżeli chodzi o związki, o relacje, ale też o wybór zawodu, o założenie tak zwanej firmy. Tutaj ewidentnie jest dla Was przestroga i karty podpowiadają tak, nie bójcie się tak jakby tego. Czasami pewne rzeczy w życiu człowieka dzieją się właśnie po to, żeby mu się nie pogorszyło też, tak? Czyli wszystkie tak zwane to, co idzie nie tak, to, co dłużej, to, co zasieje w was wątpliwość tak zwanie pewną, tak? I będziecie chcieli na siłę to robić, tak? Zatrzymajcie się, pomyślcie o tym, zobaczcie też, tak? Żeby nie przyszło się Może tutaj być też dowiedzenie się o jakiejś trudniejszej chorobie u kogoś też, tak? O jakiejś trudniejszej sytuacji. Widzicie też tak, sama się dziwię sobie, dlaczego ja też tak jakby zaczynam wyczytywać z energii pewnego rodzaju yy, aktywności, którą mogły się okazać w waszym codziennym życiu sprawach. Ja tego bardzo tutaj unikam, tak? Dlatego, że u każdego ta sama energia może być inaczej. Tak sobie teraz myślę, Boże, co ja gadam w ogóle też, tak? Przecież ja mam zrobić tak jakby to inne czytanie. Natomiast tutaj pojawia się też coś takiego, to co jest właśnie związane z tym, że ktoś może dostać nie do końca fajną diagnozę, na przykład lekarską. Ale myślę, w każdym znaku coś, pewne energie, te same karty czytając na tą sprawę, na tą, na tamtą, troszeczkę inaczej wyglądają. U Was generalnie wiąże się z czymś takim, że jest jeszcze możliwość tak jakby tego, że coś, wiadomości pewne nie przesądzają, czyli wiadomości właśnie o zdrowiu tutaj przybywają, albo o czymś, co możecie poczynić, co może zadziałać w sposób nie do końca fajny, destrukcyjny, czy czymś, co po, po, wybudzi później masę aktywności. Więc tutaj akurat dla Was też, jak dla niektórych tylko znaków, bo nie we wszystkich, zapraszam tym bardziej na drogowskazy, które niedługo się po prostu pojawią. Być może tam będzie klucz do rozwiązania pewnych po prostu tak zwanej aktywności. Także nie łapcie wszystkiego na łapu capu, na szybko, na tym, bo tutaj jest jeszcze możliwość tak jakby pewnej po prostu jakby wymiany, zmiany, określenia tego, co ważne. Wychodzicie z punktu zakończenia bardzo trudnych sytuacji, tak zwanych karmicznych, ale możecie też zamknąć pewne sprawy, żeby nie wpakować się później w jakieś sytuacje nie do końca dla was, no nazwijmy to komfortowe, tak zwane nie do końca fajne. To jest coś, co bardzo mocno, bardzo piękny sposób ukształtuje waszą po prostu tak zwanie mm, świadomość, tak? O. Natomiast jeśli w, dziwnie, bo nauka, zobaczcie, tu zdrowie, to, ale nauka zawsze nigdy nie jest stracona. Nauka zawsze po prostu tak zwanie weryfikuje też, tak? Zawsze można się przenieść. To nie jest sprawa życia, tak zwanej śmierci, więc tutaj tak zwanie jest opcja, opcja na zasadzie taka, może to nie wasz kierunek na wasze <laughs> życie, ale się dostaniecie, tak? O, bo po coś jednak was tutaj w dany moment tak zwanie kieruje was, czy wasze dzieci. Być może nowe perspektywy zawodowe, pracowe, ale przy takiej sytuacji nowe zawodowe perspektywy i zarobkowe wprowadzą tylko zamieszanie, że nie będziecie wiedzieli, w co się ruszyć, w co nie, bo wtedy to się chce zostać w tym, co jest, bo się już tak jakby to zna. A mogą się po prostu pojawić, pojawić się po prostu w nowych wyzwaniach. Warto to po prostu tak zwanie przemyśleć, co jest dla was dobre, bo chodzi o rozpoznanie, nie łapać też wszystkiego na siłę. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla was pożyteczne.